Cześć, witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku z Warframe'a. Dawno nas w tej grze nie było, jak pokazał mi Steam, już nie było mnie 2 tygodnie w niej. Zobaczymy, co tu się pozmieniało. Na pewno dodali jakieś nowe frame'y, więc trzeba będzie to obadać, jak to wygląda, ale na razie, cóż, pasowałoby w ogóle właśnie posprawdzać, o co tu chodzi, bo na pewno jest nowy frame dodany z syndykatów. Kurde, już nawet nie pamiętam, jak się przemieszcza. Tutaj mamy trochę rangi, zobaczmy dary. I teraz co to było? Nadajnik otchłani. Syndykaty potrzebują pomocy w ukończeniu skazanej na porażkę misji odzyskania Defixosa z ery Orokin z galeonu Giniel, dryfującego w strefie otchłani niedaleko Ceres. Wiadomo, że Definos zawiera ciernie zdrady. No i to kosztuje 5000. Kupię chociaż jedno. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Też z internetem dalej jest niestety kiepskawo, więc za dużo tutaj nie podziałamy z tym. Weźmy jakiegoś dobrego frame'a, bo nie wiem, jak to tam wygląda i nie wiem, czy nie potrzebowałbym jednak iść na ścieżkę stali. Ale no to jest pierwszy raz, kiedy na to wejdę, więc pójdę jednak dobrą postacią na jakąś taką zwyczajną, misję bez ścieżki stali. Jak widzieliście może na innych odcinkach, które wrzucam teraz, nauczyłem się robić trochę cięć, więc na pewno nie cięć, przepraszam bardzo. Teraz to ja się nauczyłem robić timelapsy. Wybaczcie w ogóle za to moje E, już mnie to tak denerwuje, jak teraz oglądam swoje filmy, że wiem, że was też to może denerwować. Wybierzmy sobie tutaj naszą broń pod Arkana. Jest elegancko. I polecimy sobie na tą misję. Ale jeszcze jedno, to właśnie są jakieś eventy chyba, no nie? Jest jeszcze przez 3 dni tylko. O. Dobra, chodźmy zobaczyć, czego ja w ogóle stamtąd nie mam. Więc najpierw zobaczymy, a później polecimy na misję. I co tu będziemy mieć? Gdzie to się w ogóle udać? Zapewne do matki. Może chodźmy szybką podróżą. I co ty tu masz? Zlecenia? No to są zleceniami. Reputacja z reputacją. To może jednak u babci by to było? Szybka podróż. Babcia. Ulecz rodzinę. Wymień żetony na reputację. To chyba też nie tu? W dziwactwach babci tego nie ma. Ulecz rodzinę, no to jest tam różne jakieś rzeczy, które zawierają żetony całej rodziny. W ogóle ukruszył mi się przed chwileczką dopiero co ząb. Kurde, tak mnie teraz irytuje. Ale no nie mam nic z tym co zrobić. Nagrywam z takim irytującym zębem. Może u córki. Specjał dnia patrożybę gratki na Berus. Jest. Opanowane. Basmu. Skórka Dnia Umarłych. Fajne. Nagram skórka Dnia Umarłych. Efemera, którą mam.
Kolejne coś, co mam, nawet nie wiedziałem. Sala balowa symulakra. Nowa strefa dla symulakra. Kogo zaprosisz do tańca? Ciekawe, ciekawe. Za żetony matki się tu kupuje, to też warto wiedzieć. Nekramech skórka Dnia Umarłych. Pokażcie mi, jak ona wygląda. Śmiesznie. Wigilia Halloween, ale mam jakieś różne podobne kolorki, chociaż nie ukrywam, że te są też dość ciekawe. Jakaś inna efemera, jeszcze inna efemera, które mam. Shiva na pewno miałem. Tutaj jest jakaś do broni coś takiego, ten, i to też widzę, że miałem. Hełm do Revenanta. Nie wygląda najgorzej, ale raczej sobie to odpuszczę. A, tutaj jest jeszcze więcej rzeczy. Myślałem, że to koniec już był. Upiorne dekoracje wnętrz mam. Mam, miałem. Skórka Dnia Umarłych. Fajne są te skórki, tylko na bronie, których nie używam. Ozdoba płomieni. O metamorfozie dzięki tej dekoracji Orbitra. Ciekawe, ale dziękuję. Nie ma tych? O kurde, w tym roku nie ma arkanów. A to było w sumie najważniejsze, co bym chciał kupić, jeśli już. Więc cóż, kupimy sobie tą Wigilię Halloween? Bo to jest chyba, a to szepcząca zabawka wykonana ręcznie przez babcię, ten makabryczny ornament odpowiada specjalną historię. Śmieszna. Figurka Stalkiera, to mnie nie interesuje. Dobra, jeszcze raz tak na szybko przeglądam, ale raczej widzę, że tu nic mnie nie interesuje. Więc kupmy sobie te kolorki, a co będziemy sobie żałować na kolorki? Bierzemy jak jest. Ale no wychodzi na to, że stąd w sumie na szczęście nic mnie nie interesuje. I kurczę, nie wiem, czy dzisiaj był jeszcze handlarz, czy w tym tygodniu w ogóle był handlarz? Chyba nie, wydaje mi się, że nie. Okej, no to mamy teraz wszystko, co bym chciał mieć. Ja jeszcze zobaczę na alarmy, bo czasem mi przychodziło jakieś fajne rzeczy, że są na alarmach. No ale ja nie byłem wtedy i na komputerze nie chciałem się ściągać aktualizacji. Inwazje. Czy coś ciekawego na inwazjach? Raczej niekoniecznie. Syndykat, no to jest syndykat, to wiadomo. Dzienne jeszcze musimy ukończyć sprzed 2 tygodni. I widzę, że tutaj nic ciekawego nie ma. Dobra, to lecimy na Ceres. A w ogóle miałem dołączyć do Discorda, więc wybaczcie mi na chwilkę. Dołączyłem. Zobaczymy, może ktoś jeszcze do nas dołączy teraz w trakcie rozgrywki, żeby było z kim pogadać. Co to nikt na to nie leci? Czy to czas samemu, czy o co to chodzi? A może po prostu nikt mnie nie łączy, bo mam zbyt szalony ping. Ale to może i dobrze, nie będę nikomu psuł gry i też mi to będzie chodzić lepiej. Chociaż nie mam pojęcia, co się na tej misji robi. To jest chyba jakaś eksterminacja z czymś dodatkowym, że musimy coś tam znaleźć. Mam Rawę, więc Rawa mi będzie raczej pokazywać zabitych przeciwników. Odzyskany Dejfos, czy jakoś tak. Okej, będziemy próbować.
Co to jest? To jest chyba nic. To jest po prostu, że coś się rozbiło. Dobra, musimy coś znaleźć na pewno. Tam jest jakiś ten dowódca. Coś tam mówi ciekawego, ale no nie będę teraz tego słuchał wszystkiego. Musimy to znaleźć, z tego co tak kojarzę, co oglądałem na filmiku ze zmian. Musimy tu znaleźć jakąś specjalną rzecz. I nie wiem, czy ona będzie oznaczona jakkolwiek, czy nie. W ogóle teraz się dużo pozmieniało, to też ciekawe. Czy ja muszę ich ratować? Bo ten wygląda, jakby potrzebował ratunku. Rozmawiaj. Nie wiem, coś mi zaznaczył. Więc to może w tym gdzieś regionie będzie to śmieszne coś, co muszę podnieść. Tylko że... O, jest. Tylko że to chyba jeden wystarczy. Otrzymuję podczas skok, coś tam, coś tam. Bo to jest jakieś tam, ma negatywne skutki oczywiście. Dobra, ja sobie włączę ten rozległy nie czas. Bo widzę, że za to dostaję tutaj obrażenia ogólnie, za to, co to trzymam. Oj, nie mam energii. Dobra, ale mam na szczęście jeszcze chyba tą ścieżkę. Dokładnie tak. Muszę jeszcze więcej tych broni ukraść, bo jak na razie mam trochę ich za mało. Zdecydowanie. Nie wiem, czemu mi tutaj tak podświetliło przeciwnika. Ale wejdźmy sobie tutaj. Kurde, nie mogę żadnej broni fajnie ukraść jakoś tak w większych ilości. No i dalej mi tam podświetla, daleko dość. No, teraz już nie. Co, to się nagle przeteleportował, czy co? O Jezus, już mi brakuje energii. Kurde. Jeszcze jakieś trucizny? Nie wiem, coś, jakiś zielony pasek był. Okej, możemy lecieć dalej. No nie wydaje się to ciężkie, tylko że za każdy skok coś dostajemy chyba. Ale nie wiem co, czy za każdy nieskok to raczej wygląda. No ale obrażeń jakoś tak dostaję dość nawet sporawo. Czego wolałbym unikać. O, w końcu trochę się broni udało ukraść. Więcej niż jedną. Więc zawsze to na plus. Co my tutaj mamy? No lecimy dalej, jak na razie tam, gdzie nam wskazuje, żeby lecieć. Z tym trzeba dojść ogólnie do końca mapy, więc po prostu musimy iść. Ale co więcej, czemu ten punkt jakiś tutaj jest? Nie mam pojęcia. Okej. No lecimy w stronę tego punkciku w takim razie. Zabitych przeciwników ma być 155, więc to całkiem sporo. I ja wam właśnie zrobię tutaj timelapsa. Zobaczymy, jak to będzie działać w Warframe'ie.
Here we are. Hey, and today I wanted to say that I'm certainly, certainly not gay. I started watching porn at 11. I could coom to the slight side of tit, but tonight I am 27.
And normal porn just doesn't cut it. So I started watching some hentai. I got tired of watching other dude fuck chicks. I want.
No i wychodzi na to, że skończyliśmy tą misję. Zobaczmy, co w ogóle za to dostaniemy. Aha, zdobądź 5000 punktów reputacji w dowolnym syndykacie, fajnie. I dostaliśmy ciernie zdrady, rzadki wymarłej róży i istotny składnik Defixos, Orokin i innych technologii, ostatnio widzianych w pobliżu strefy otchłani. Wydaje mi się, że słyszałem, że musimy lecieć na Iron Wake z tym. I jeśli polecieliśmy teraz na ścieżce stali, na tą misję, to dostaje się oczywiście więcej tego. My na ścieżkę stali na razie nie będziemy lecieć na to. Chociaż, nie wiem, jeszcze zobaczymy. Lećmy sobie na Iron Wake. Tego licza też muszę kiedyś zrobić. O, mam do odebrania nagrody z Gwiezdnego Szlaku, czyli pewnie się skończył albo coś takiego. Jesteśmy na Iron Wake. Teraz pytanie, gdzie my musimy w ogóle lecieć? Bo nie mam zielonego pojęcia. Będę latał po wszystkich NPC-tach chyba, których widzę. Czy u ciebie się coś robi? Jakieś insygnie i się wymienia, żeby ten, który jest u mnie wrogi, nie był aż tak wrogi. To mnie nie interesuje. Tutaj? To tutaj dalej? A tu będzie pewnie złomowisko czy coś, bo gdzieś coś takiego widziałem. Złomowisko. Coś na przebijające. Aha, bo to są wadliwe. To są pewnie te, które mam? Nie wiem, szczerze powiedziawszy. Czy to są te, które mam, czy te, które mogę kupić? Wszystkie jakoś na maksa ulepszone. Zakup. Zakupione mody są zerowej rangi. Dobra. Furia wadliwa, nie interesuje mnie. Tu wszystkie raczej są wadliwe. Wadliwe. Intensyfikacja wadliwa. Przekierowanie wadliwe. Nie, to są wszystko takie do dupy mody. Mniejsza z nimi. U ciebie, co się robi? Jesteś mi wroga, więc chyba nic się u ciebie nie robi ważnego. To mogłem się też mylić i to właśnie o to złomowisko chodziło. Z tego nowych rzeczy, co widziałem. Bo u tego pewnie możemy znowu tak samo jak było wcześniej właśnie wymieniać za okruchy Riven. To sobie kupmy od razu moda Riven. Na co to będzie? Broń biała, fajnie. I karabin też spoko. Kredytów myślę, że więcej nie potrzebuję. Kuwa akurat by się przydało troszeczkę. Szczególnie, że ile tutaj to tej kuwy? 35 tysięcy, spoko. Ja jeszcze raz się tutaj przejdę i zobaczę, czy na pewno tutaj nic nie ma. Okej, przypomniałem sobie z filmiku, gdzie jest. Ej, nie opcja. Opuść Iron Wake i lecimy do Dojo, bo to w Dojo jest nowe pomieszczenie, w którym właśnie są schematy do kupienia, a te rzeczy, które zdobyliśmy za tą misję, To gdzie indziej się... To się używa do schematów właśnie. Ok, trochę mamy rzeczy. Tutaj to już... No właśnie, bo tak patrzę, że to jest niby pierwszy, ale to jest już ósmy po zakończeniu. Ok, to mniejsza. Zainstaluj modyfikację, to łatwe. A nie wiem, czy mi się chce to robić. Czy w ogóle tu coś jest, co bym chciał tak kupywać. Glewi schemat to już miałem, katalizatory i reaktory to by pasowało kupywać. Ale też mogę sobie to w miarę odpuścić. Coś tutaj, jakieś mody do broni. To raczej mnie nie interesuje. Hełm do Woruny, nawet taki dość ciekawy. I reszta raczej mnie też nie jara. Mhm, dokładnie tak. Więc na razie sobie to odpuszczę. Czy jest napisane? Nie, tygodniowy reset za tydzień, za 10 godzin. Więc w sumie to można by coś było może porobić, ale jakieś odbierz nagrodę mam. Nie wiem, o co chodzi, jak mam już odebrane. Zainstaluj modyfikację, ok. Skutecznie obroń ekskawator, nie pozwalając mu na wyczerpanie zapasu energii, ok. Znajdź i przejmij kontrolę nad upadłym nekramechem, ukończ powodzie pustki, relikty, zyskobiorczynie, sal wstąpienia na Lua, misji dla syndykatów, misji sabotażowych. Średnio mi się chce to nawet wykonywać. W ogóle dużo mam, 55 kredytów, więc nawet mnie na reaktor nie stać, ani katalizator oczywiście. Chodźmy do dojo, tak jak wspominałem. I zobaczmy, gdzie to pomieszczenie w ogóle jest. Szybka podróż, czy da się dostać? Otchłań Dachot, czy Dagoth. Fajne, Dagoth to był chyba jeden z demonów, czy coś takiego. Kopiuj schemat, tam 15 tysięcy czy coś, to mi nic nie robi. Neurooptyka, kopiuj schemat. Czy ja mam tu wymagania? Tak, ciernie zdrady 34 na jedno. O, żeż kurde. Grubo, grubo. Tutaj 34 kolejne, no to trochę tej misji trzeba będzie powykonywać. Tu 34. Czy ja mam wszystko kupione? Posiadane, posiadane, posiadane. Każde po 34, a to nawet nie wiadomo. Chyba nie było pokazane? Powinno być. Nie potrzebuję, chociaż tyle. 34, 34, 34 to jest jakieś 102, o ile się nie mylę. I ten Dorklaw, po zabiciu 10 wrogów w asystach, Dorklaw wchodzi w widmowy stan, który podwaja statystykę kontynuacji uderzeń, czyli ten pasek, co mam na dole. Teraz mi wyleciała nazwa. I gwarantuje nałożenie statusu dla następnych 10 ataków. W rękach Dagoth każdy efekt statusu przyznaje jej małą ilość życia. O. Fajne. I trzeba oczywiście mieć do tego części. <laughs> Każdą część z 20 cierni zdrady. Ożeż kurde. To żem se wybrał trochę ciężkie, myślę, do stworzenia rzeczy. No ale skoro są nowe, to fajnie by było je od razu może wykonać. I ostatnią rzecz. Nie, jeszcze chyba nie mam głównego schematu. Tak mi się wydaje.
O, i tutaj co potrzebujemy? Wszystkich tych części. Każda z części po 20. O ile się nie mylę. 20, 20, 20 i 20. No to tu było 100 i tutaj jest kolejne 100, nie. Tutaj jest 80. 182 potrzebujemy. Tu w ogóle jakieś możemy opowieści posłuchać, ale jakoś mi na tym nie zależy. W ogóle dość ładnie to pomieszczenie wygląda. Tak inaczej, ciekawie. Opuśćmy sobie dojo, bo nic nie mamy tu już do roboty. W ogóle w międzyczasie, jak się ładuje, mogę wam opowiedzieć, co się dzieje, bo możecie nie oglądać innej serii u mnie na kanale, bo właśnie głównie gram teraz w Vintage Story, aczkolwiek jakoś mi się zachciało zagrać w Warframe'a i troszeczkę sobie tu coś porobić, jakichś rzeczy fajnych. To wbiłem tutaj właśnie, żeby sobie porobić jakieś fajne rzeczy. Ten strun mi średnio leży, kurde, na misje takie jak eksterminacja i zastanawiam się, co wybrać. Może tak struna Prime, którego mam chyba raczej dość ciekawie zrobionego. Pod Arkana broń jest raczej dobra, Latum jest też raczej dobre, raczej nie mam nic innego, może tak powinienem powiedzieć. I oczywiście nasz Ksaku też powinien być tutaj dość dobry, tylko zastanawiam się, czy nie było jakichś zmian. Ogólnie tak patrząc, wydaje mi się, że max energii trochę zmniejszyli ilość. Jaką teraz mam max energii na nim? 500? Nie, no to może coś inaczej zrobili albo coś. Przebudzenie, zasięg umiejętności, to raczej wszystko pozostało po staremu, to co miałem. Wydaje mi się, że przekierowanie czy coś, o właśnie, tylko 100% wytrzymałości tarczy albo 100% życia. To jest duża różnica, bo było 440. Czy tutaj coś się zmieniło? Kurczę, nawet nie wiem. Nie umiałbym pewnie tego tak rozpoznać. Ale o, redyspozycja modów Riven się zmniejszyła. Nie wiem, jak to do końca nazwać, ale jest na pewno inna. Wydaje mi się, że powinienem go jeszcze formować, żeby były te galwanizowane. W ogóle dziwię się, że tego nie mam. Ale na razie zostawię to tak, jak jest. Chyba żebym coś do expa ubrał, ale no nie, jak chcę iść na ścieżkę stali, to nie ma to za bardzo sensu. W ulepszeniach towarzyszy na pewno były jakieś zmiany. Leczy towarzysza przy atakach wręcz, nadmiar leczenia staje się gardą. 100 życia za każde trafienie, 1200 max guard. O kurde. Silne. Zwiększa pancerz towarzyszy o 100% na 12 sekund. Tylko teraz życie to się stało trochę takie... Zniknie, jego przynęta, ok. Łączy życie o 114% maksymalnej wartości życia Warframe'a. Łączy tarczę o 114%. Czas trwania umiejętności. Urok, szperacz, ok. O Jezus, jeszcze coś. Urok, szperacz. Co tutaj było?
To na pewno nie to. Kurde, i weź sobie teraz przypomnij, co tutaj było. A przywódca stada nie wiem. A mam tutaj, to mam dwa. Wow. Muszę znowu to znaleźć, co tutaj było. O, techniczne wzmocnienie tutaj było na bank. Na pewno teraz jakieś te mody, które są na wytrzymałość tarcz czy coś, to się zrobiły trochę useless. O, tutaj jest. Ale i tak są normalne. I z tego co kojarzę, na strażnikach, nie wiem, weźmy sobie chociażby Nautilusa, jak założę na nim ulepszenia, to tutaj się coś zmieniło. To było w syntetyczne włókno? Nie. Regeneracja? Czas odmrożenia strażnika zostaje skrócony o 25 sekund, posiada 10 sekund niewrażliwości po wskrzeszeniu. Ale to jeszcze nie o to chodzi. Zapasowe części. Strażnik oznacza cel na 5 sekund co 15 sekund, tylko to jest nieulepszone, o dziwo. Tu zapasowe części. Strażnik oznacza cel na 5 sekund co 15 sekund. Oznaczony przeciwnik ma 200% szans wyższą na upuszczenie łupu po śmierci. W ogóle czy ja to odpauzowałem? Czy wszystko się dobrze nagrywa? Myślę, że chyba się wszystko dobrze nagrywa. 21 minuta nagrania, ale trochę tam będzie cięcia. Ale Nautilusa nie chcemy. Możemy od razu go wyrzucić i ubrać sobie Rawę. Myślę, że nam więcej da. Tylko zobaczyć, czy na przykład właśnie jakieś takie mody nie poszły w stronę, że można i tu, i tu je dać. Wyczulone zmysły. Nie, to chyba nic nie zmieniło się jakoś dla mnie za bardzo. Dobra, możemy iść na tą misję raz jeszcze. Tylko tym razem może spróbuję iść na ścieżce stali. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie działać. Wy to zobaczycie w przyspieszeniu, tylko wylećmy sobie na tą misję. Złączę to nie. Aha, bo nie mam tego wykupionego, ok. Tego śmiesznego dzyndzla. Nie zwiększ rangę, tylko zobacz dary. I czemu tutaj mam wszystko zablokowane? Powinienem móc sobie normalnie kupić, chyba że to jest co, jednorazowe? Znaki mody pozostałe. To na pewno jest jako pozostałe liczone. Jest nadajnik, jakoś się nie posegregowało. Ja to może od razu kupię za maksymalną ilość, którą mam, bo jak będę tam musiał zdobyć 280 tego, to trochę będę musiał razy tam iść. Jakby nie było. Tutaj też byśmy kupili może od razu. Już mamy 7. I okej. Możemy lecieć. Później trzeba będzie tej reputacji więcej pozdobywać. No bo jak widać trzeba dużo, dużo, dużo tego. I Ceres. Strefa otchłani. Lecimy, a wy to widzicie w przyspieszeniu.
Girl action, but that's a problem, enormous lack of dicks. So I started watching some hentai. I got tired of watching other Dudes fuck chicks, and I wanted some girl on girl action. But that's a problem, and I'm a slack off decks. What the fuck? What did I just watch? Jesus Christ. This moment of shame coming back to haunt me. Post-nut clarity, making it clear to see. Turns out this girl was a guy. Now I'm left questioning, what am I? Am I gay? Am I straight? Or am I trans? Suddenly, all of it coming is fucking with me. Presently, here I am, wondering if I'm okay. Who the fucking man is that gay? So I started watching some hentai. I got tired of watching other dude fuck chicks. I wanted some girl on girl action, but that's a problem, enormous lack of dicks. So I started watching some hentai. I got tired of watching other dudes fuck chicks, and I wanted some girl on girl action, but that's a problem, enormous lack of dicks. Here I am again, regretting the choices that led up to this. Perhaps I should try and address this addiction once and for all. I'ma quit this porn for good. Fix my life up, quit beating this wood, try and be a better man. Clean up my act up while I still can. First day is alright. Second day is okay. Third day, I'm struggling. It's 1 a.m., fuck it, I'm coming. So I started watching some hentai.
Jak widzicie, trochę mi to zajęło, a mamy zamiast 7 11. Jedna esencja stali, bo nie udało mi się Stalkera pokonać. Nie wiem, co o tym myśleć. A, czy to warto, czy to nie warto. 4300 zgarnęliśmy reputacji. Jeszcze trochę poumierałem, może temu tak kiepsko to poszło, jeśli chodzi o reputację. No ale jednak, kurczę, będzie mniej potrzeba wszystkiego, jeśli będę chodził. No ale do 12 minut, a zobaczmy, jak pójdę na normalną. W ogóle czy to się nagrywa, bo mogłem zrobić cięcie przez przypadek, nagrywa się. Bo powinniście widzieć to w przyspieszeniu, mam nadzieję, że wszystko poszło po mojej myśli. Chodźmy sobie na kolejną otchłań, tylko tym razem pójdę już na normalną. I zobaczymy, jak to pójdzie, a wy to widzicie znowu w przyspieszeniu.
I got tired of watching other dude fuck chicks. I wanted some girl on girl action, but that's a problem, enormous lack of dicks. So I started watching some hentai.
I got tired of watching other dudes fuck chicks, and I wanted some girl on girl action. But there's a problem, an enormous lack of dicks. So I started watching some hentai. I got tired of watching other dude fuck chicks. I wanted some girl on girl action. But there's a problem, an enormous lack of dicks. So I started watching some hentai. I got tired of watching other dudes fuck chicks, and I wanted some girl on girl action. Here we are. Hey, and now today I wanted to say that I'm certainly, certainly not gay. I started watching porn at 11. I could come to the slight side of tit, but tonight I am 27 and no more porn just doesn't cut it. So I started watching some hentai. I got tired of watching other dude fuck chicks. I wanted some girl on girl action, but there's a problem, an enormous lack of dicks. So I started watching some hentai. I got tired of watching other dudes fuck chicks, and I wanted some girl on girl action. But there's a problem, an enormous lack of dicks. What the fuck? What did I just watch? Jesus Christ. This moment of shame coming back to haunt me. Post-nut clarity, making it clear to see. Turns out this girl was a guy. Now I'm left questioning, what am I? Am I gay? Am I straight? Or am I trans? Suddenly, all of it coming is fucking with me. Presently, here I am, wondering if I'm okay. Who the fucking man is that gay? So I started watching some hentai. I got tired of watching other dude fuck chicks. I wanted some girl on girl action, but there's a problem, an enormous lack of dicks. So I started watching some hentai. I got tired of watching other dudes fuck chicks, and I wanted some girl on girl action. But there's a problem, an enormous lack of dicks. Here I am again, regretting the choices that led up to this. Perhaps I should try and address this addiction once and for all. I'ma quit this porn for good. Fix my life up, quit beating this wood, try and be a better man. Clean up my act While I still can. First day is alright. Second day is okay. Third day, I'm struggling. It's 1 a.m. Fuck it, I'm coming.
So I started watching some hentai. I got tired of watching other dude fuck chicks. I wanted some girl on girl action, but that's a problem, an enormous lack of dicks. So I started watching some hentai. I got tired of watching other dudes fuck chicks, and I wanted some girl on girl action, but that's a problem, an enormous lack of dicks.
So I started watching some hentai. I got tired of watching other dude fuck chicks, and I wanted some girl on girl action. But that's a problem, enormous lack of dicks. So I started watching some hentai. I got tired of watching other dudes fuck chicks, and I wanted some girl on girl action. But that's a problem, enormous lack of dicks.
No i drodzy widzowie, już wróciłem z ostatniej misji, którą na dzisiaj będę robił. Jak widzicie, zacząłem już expić Wispkę Prime. Ciekawe, ile mamy tych cierni zagłady. Aż zobaczę sobie wyposażenie. Ekwipunek, zobaczymy, ile mamy tych cierni. Ciernie zdrady 96, a potrzebujemy 180, więc nie jest najgorzej. Przypominam wam tylko, widzowie, o zostawieniu łapki w górę, zasubskrybowaniu kanału. Jeśli zasubskrybujecie, będziecie w tym, co się teraz pokazuje na ekranie, czyli w 8 ostatnich subskrybentach. Mam nadzieję, że udało mi się to dodać i też dziękuję wam już za oglądanie, no bo kończę i idę oglądać z dziewczyną chorą jakiś odcinek serialu czy coś, spędzić z nią trochę czasu. Jutro już niestety do pracy, ale postaram się jeszcze jutro nagrać Warframe'a, w którym mam nadzieję, że zdobędziemy do końca tego frame'a. W ogóle fajnie sobie pokolorowałem, podoba mi się. Mam teraz fioletowy kolorek, cieszę się bardzo, że kupiłem te kolorki z tego Halloween. Bardzo, bardzo fajne, przydatne. I na dzisiaj wam dziękuję. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!